Dzisiaj pierwsze spotkanie promujące pana najnowszą książkę Strollowana rewolucja tutaj w Zduńskiej Woli. Sala pękała w, w szwach, więc chyba spotkanie dosyć udane, ale ja zapytam, co w tej książce się znajdzie, o czym jest ta pozycja, do kogo ona jest skierowana.
Ona jest skierowana do wszystkich, którzy są ciekawi świata, dlaczego się dzieje to, co się dzieje i co się będzie działo dalej. Książka o tyle nietypowa dla mnie, że nie tyle polskiej sytuacji dotycząca jak wszystkie moje dotychczasowe książki, tylko przede wszystkim procesów na szerokim świecie się dziejących. Właściwie to są tak jak zwykle u mnie trzy książki w jednej. Jest to książka o upadku liberalnej demokracji, jest to książka o tej strollowanej rewolucji tytułowej, która po upadku liberalnej demokracji kształtuje, kształtuje zachodnią cywilizację, czy postzachodnią cywilizację. No i jest to też książka o wielkich koncernach i tym, jaki jest wpływ ich na świat w tej chwili.
Upadek demokracji liberalnej to jest proces, który trwa, czy proces, który już się dokonał?
Myślę, że to jest proces, który się już dokonał oczywiście i e, straciła ona po prostu swoje podstawy społeczne, na których się opierała. To wynika ze zmian technologicznych, społecznych, lamenty jakieś o populistach, o autorytaryzmie nadchodzącym, no są lamentami takimi dość niemądrymi i szkoda na to czasu. Natomiast warto się zastanowić, co w takim razie innego, jak, jak obecny świat jest rządzony i przez kogo.
Jeżeli chodzi również o, o tę książkę, o tę pozycję, w hierarchii ważności tych wszystkich dotychczasowych książek, które pan napisał, gdzie pan by ją umiejscowił?
Zawsze ostatnia wydaje się najlepsza i to jest dobry znak. Dopóki tak się dzieje, to znaczy, że autor no, jest jeszcze pełen energii i ma coś do powiedzenia. Jakbym zaczął mieć wrażenie, że napisałem książkę słabszą od którejś z poprzednich, to by znaczyło, że nie warto jej pisać.
Książka ostatnia napisana, ale domyślam się, że nie ostatnia w pana dorobku.
No jak Bóg da, ja jeszcze <laughs> pióra łamać nie zamierzam, ale w tej chwili trochę się muszę wysapać i wydyszeć po, po, po tej pracy, więc zanim siądę do następnej, to chwila jeszcze minie, a jakieś tam pomysły już są. No.
Panie redaktorze, to zapytam jeszcze o obecną sytuację na scenie politycznej i o wyzwanie, które rzuca Jarosławowi Kaczyńskiemu Donald Tusk. Chodzi mi o debatę oczywiście, którą premier Tusk proponuje. Czy ta debata dzisiaj ma uzasadnienie? Czy do tej debaty powinno dojść i co tak naprawdę ona by wniosła?
To trzeba widzieć rzeczy w całości, to znaczy Donald Tusk rzucił taki greps, żeby osłabić wymowę tego, że musiał przeprosić Jarosława Kaczyńskiego za obelgi, których się dopuścił wyrokiem sądu. O dziwo okazało się, że są.
No, na Twitterze napisał Donald Tusk: Jarku, przepraszam, czekam na wyznaczenie daty.
No ale, ale już właśnie, ale właśnie już, żeby to osłabić, to dodał do tego jakieś tam wyzwanie na debatę. To oczywiście wiadomo, że nie dojdzie do skutku, no tym bardziej, że Ze strony Kaczyńskiego nie ma żadnego interesu, a i w sumie tak Tuskowi też na pewno nie zależy, no bo jeżeli się komuś mówi, ty jesteś Hitlerem, potworem, takim synem i tak dalej, pogadajmy o tym, no, no sorry, to nie jest <laughs> poważne. No, sam Tusk poszedł już w tak radykalne tony, że tutaj debata nie jest, nie jest absolutnie możliwa.
Donald Tusk miał tchnąć takie nowe życie, dać drugie życie Platformie Obywatelskiej, wracając do polskiej polityki. Czy w pana opinii ma to miejsce? Donald Tusk dał coś Platformie w tym momencie?
Ja myślę, że on się przeliczył. Myślę, że był przekonany. Czy coś tam dał? Oczywiście dał jej to, że z trzeciego miejsca w sondażach wróciła na drugie kosztem Hołowni, który się ciągle nie może określić, czym on właściwie jest. Natomiast na pewno liczył na więcej, to znaczy myślał, że samo jego pojawienie się sprawi, że wszyscy po prostu dostaną ze strzału z zachwytu, a to, to nie, to już tak nie jest. On już nie jest taką gwiazdą, jak się wydawało, że był. No i wydaje się, że czas, który mu dano, się skończył, bo Komisja Europejska no, bardzo pomaga. To jest ewidentnie był taki plan powtórzenia w Polsce takiej operacji, którą Unia Europejska zrobiła we Włoszech, kiedy usunięto Berlusconiego i zastąpiono go posłusznym Unii Europejskiej Matteo Renzim. I ewidentnie połączenie nacisku T S U E, zablokowania Funduszu Odbudowy i innych elementów z powrotem Tuska miało mu pomóc przełamać dominację Kaczyńskiemu, ale tego, tej presji nie mogą utrzymywać <laughs> Unijczycy długo, bo już się pojawiły, prawda, apele niemieckiej Izby Gospodarczej, że każdy dzień opóźnienia w wypłacie pieniędzy dla Polski i Węgier to są miliony, które traci niemiecki biznes, bo przecież jak policzył sam Günther Oettinger, komisarz od spraw finansów Unii Europejskiej, z każdego euro przekazanego Polsce i innym krajom tutaj regionu osiemdziesiąt sześć centów wraca do Niemiec, więc no, stąd naiwny, a nawet, nawet i Johannes Hahn, chyba jeśli dobrze pamiętam jego nazwisko, czyli komisarz od polityki regionalnej, nawet mówił o osiemdziesięciu dziewięciu centach. No więc jeżeli ktoś myśli, że Niemcy, żeby ukarać Polskę, pozbawią się takich milionów, to, to chyba, to chyba jest słabo zorientowany w tym, jak świat się kręci.